Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty. Łukasz Ekiert, ze mną Janusz Korwin Mikke. Witam serdecznie.
Witam pana, kłaniam się, witam.
Jak się podobało pierwszy raz na Freak Fightach?
No, na razie nie byłem na freak fightach, tylko byłem w dyskusji przed freak fightami, także bardzo mili ludzie w każdym razie.
Ale branża ta sama, chyba dosyć specyficzna. Nie tak specyficzna jak Sejm i Senat.
No, nie tak specyficzne.
Ale gorsza czy lepsza?
No, w Sejmie jest więcej wariatów, niewątpliwie.
Aż tak?
Tak.
Ale siedział pan obok jednego, Jacka Murańskiego. Nie wiem, czy pan zna.
Wiem, oczywiście. Znam pana Jacka Murańskiego, znaczy znam tylko z tego, co widziałem urywki w telewizji, tak.
I jaka opinia o tym człowieku?
No już wypowiadałem się na ten temat. No, nie podzielam jego poglądów. On jest bardzo... Ja też jestem antypisowski, ale nie aż tak jak on.
Ale on nie jest antypisowski. On jest jak wiatr, przepraszam, że przestawiam, jak wiatr zawieje, tak on głosuje. I takie poglądy, że tak powiem, puszcza w eter medialny.
No takie trochę kobiece podejście.
No, można powiedzieć, tak. Bo on zawsze damskie treningi miał.
Może.
W pizdę. Za przeproszeniem oczywiście, panie prezesie. Oczywiście nie powinienem tego mówić. Panie prezesie, niech pan jeszcze odpowie mi na pytanie, bo kiedyś rozmawiałem z Grzegorzem Braunem i on był zwolennikiem freak fightów pod tym względem, że jest to jakaś aktywność sportowa.
Tak, oczywiście, że tak.
Pan prezes podziela takie zdanie?
Tak, no ludzie powinni robić to, co lubią. Jeżeli są ludzie, którzy lubią się bić i są ludzie jeszcze, którzy są gotowi to oglądać i za to płacić, no to oczywiście trzeba to robić. No, nie rozumiem. Jest podaż, jest popyt.
Bo teraz bardzo dużo mówi się o freak fightach w kontekście tego, żeby złagodzić to, co się tutaj dzieje, żeby zaostrzyć konsekwencje ludzi, którzy tutaj, że tak powiem, no wypowiadają niecenzuralne słowa, obrażają się.
No więc niecenzuralne słowa powinny być z przestrzeni publicznej eliminowane. Oni sobie mogą mówić, a cenzura powinna to wypikowywać.
Mhm. No pytanie, czy jest to możliwe i czy powinno być to gdzieś tam właśnie przedmiotem rozmów w Sejmie, bo chyba nie jest to miejsce, gdzie...
Nie, no to nie, no istnieją ustawy, nad którymi Sejm nie musi raportować, bo one już są. Trzeba je tylko przestrzegać.
Dobrze, a tutaj są przestrzegane, pana zdaniem?
No myślę, że nie, ale powtarzam jeszcze raz, co innego się robi na prywatnej organizacji, prawda? Jeżeli na przykład jest zakaz, nie wiem, powiedzmy pornografii czy czegoś. Jeżeli człowiek idzie na film pornograficzny, to podpisuje, że on to na własną odpowiedzialność idzie i nie może protestować przeciwko temu, że to jest powiedziane.
To jest świadome.
Przecież koniec. Natomiast na zewnątrz to nie może być. Ja zdecydowanie odróżniam na przykład internet w zamkniętych kręgach, gdzie to powinna być tajemnica absolutna, co ludzie do siebie wzajemnie mówią i państwo nie może to ingerować, a co innego robić to na zewnątrz, a wtedy to już nie.
Panie Januszu, jeszcze takie pytanie, bo ostatnio wczoraj pojawiło się takie nagranie głosowe Piotra Korczarowskiego, nie wiem, czy pan kojarzy postać,
No, kojarzę znakomicie Piotra Korczarowskiego, oczywiście.
która no dosyć jest to kontrowersyjne nagranie, w którym Piotr Korczarowski pochwala działanie Adolfa Hitlera i gdzieś tam obiera stronę taką, że to Polacy są sami sobie winni tego, co się stało podczas...
Ale to przepraszam bardzo, ale tutaj Piotr Korczarowski ma rację.
W tym sensie ma rację, że na przykład również jego ojciec Włodzimierz Putin mówi, że Polska jest winna II wojny światowej, ale w zupełnie innym sensie niż mówi pan Putin. Otóż Polska powinna była pójść po prostu z Hitlerem na Związek Sowiecki i zniszczyć Związek Sowiecki. Wtedy nie byłoby II wojny światowej, nie byłoby Holokaustu, prawda? Nie byłoby tego wszystkiego. To Polska jest w pewnym sensie temu winna, prawda? A Polska nie wiadomo dlaczego nastawiła się przeciwko Hitlerowi. Hitlerowi, w wyniku czego wyszła wojna światowa, prawda, i tak dalej, i Związek Sowiecki się umocnił. Należało zniszczyć Związek Sowiecki. Podpisać pakt antykominternowski razem z Niemcami i uderzyć na Związek Sowiecki.
Ale my już jeden pakt podpisaliśmy, my już jeden pakt podpisaliśmy przed II wojną światową, jak na nim wyszliśmy.
Co? Ale właśnie żeśmy nie podpisali paktu antykominternowskiego, tylko przeciwnie, żeśmy zrobili pakt z Anglią, która wciągnęła w to wszystko. Tak samo jak wciągnęła teraz Anglia Ukrainę, tak samo wciągnięto nas. Niestety.
A jaką mielibyśmy pewność, że wtedy, jak podpisalibyśmy tamten pakt, nie wciągnęliby nas w tę wojnę? Mimo wszystko.
Ale byśmy wciągnęliby nas w wojnę, ale ze Związkiem Sowieckim, którą byśmy oczywiście wygrali, bo to była wojna, w której Japonia by wzięła udział. Japonia już miała przecież już prowadziła wojnę ze Związkiem Sowieckim w Azji. I gdyby Japonia, Hitler, Polska i tak razem uderzyły na Związek Sowiecki, to by 2 miesiące trwało i byłoby po wojnie. I o to chodzi, trzeba było rozwalić Związek Sowiecki.
A co?
Ciekawe, że ludzie mnie z jednej strony oskarżają o to, że ja popieram Związek Sowiecki, a z drugiej strony twierdzą, że ja chcę rozbić Związek Sowiecki. No ja jestem politykiem, który ma tylko interes Polski i tylko to mnie interesuje, a nie nic innego, prawda?
Bo nie jestem historykiem, nie będę się tutaj spierał, ale jaką mieliśmy wtedy pewność, że jakbyśmy razem, ramię w ramię z nazistami rozbili Związek Radziecki, to wtedy Hitler nie zaatakowałby Polski i nie chciał zająć, żeby zająć większe terytorium.
Ale po co miałby atakować Rosję? Ale miałby do zagospodarowania ogromne, ogromne terytorium Związku Sowieckiego, o którym by nie wiedział, co robić.
Ale żeby dojechać z Niemiec do Związku Radzieckiego, jednak musiałby przejechać przez Polskę.
No ale
To łatwiej byłoby mu przejechać przez swoje państwo.
po co miał? Przecież Prusy Wschodnie należały do Niemiec i z Prus Wschodnich nie musiał przyjeżdżać przez Polskę, prawda? Ale po co? No, byśmy poszli razem.
To brzmi dosyć abstrakcyjnie, poszli razem.
Tak samo jak nie razem, powinniśmy iść razem z Hitlerem, powinniśmy napaść na Związek Sowiecki i koniec. Powtarzam, przecież nie pan, przecież Żydzi włoscy przecież ocaleli, prawda? Nic im Hitler nie robił. Żydzi węgierscy, póki Węgry były w sojuszu z tym, też nie robiono nic Żydom węgierskim.
Mussolini lubił Żydów?
Byli Żydzi, którzy byli członkami partii Mussoliniego.
Nie wiem, czy lubił specjalnie, ale nie było żadnych represji przeciwko Żydom, prawda? Także należało po prostu pójść. A co zrobić z polskimi Żydami? No jak to co? Stalin zrobił w Birobidżanie. Przecież wie pan, że jest Birobidżan. Do dzisiaj zresztą istnieje żydowski okręg w Birobidżanie. I w tych Żydów tam wysłać tego Birobidżanu, nowy Izrael im zrobić. I nie byłoby z kolei problemu z Izraelem.
Czyli odizolować ich, tak?
Dlaczego Izrael? Mieliby własne państwo, no.
No ale to jakaś izolacja mimo wszystko.
No dobrze, ale a wysłanie ich do Izraela to nie jest ich izolacja? To jest izolacja.
Jeszcze gorsza chyba.
No właśnie.
No dobrze, ale mimo wszystko no tej pewności nie mielibyśmy, że nigdy.
Pewności nie ma oczywiście żadnej, ale no nie rozumiem. Swojego sojusznika się nie kopie, zwłaszcza jak się ma wrogów.
Oj, oj.
No po co ale po co mieliby nam to robić? No? Niemcy mieliby do zagospodarowania ogromne terytorium, by chcieli zająć jakieś żyzne ziemię tam na pograniczu Rosji i Ukrainy, przypuszczalnie, prawda? Przecież mieliby do zagospodarowania ogromny teren, nie mieliby nawet głowy, żeby zajmować się Polską. No po co?
Ale to nie jest tak, że potem już takie totalitarne myśli byłyby w głowie wielkiego przywódcy, który chciałby zająć większe terytorium?
Moim zdaniem prędzej doszłoby do wojny między Japonią a Niemcami o łupy. Prędzej, ale to też nie wiadomo, czy by doszło. Prawda?
Ale tak czy siak bylibyśmy poszkodowani wtedy.
Między Niemcami a Japonią. Dlaczego?
No bo ktoś musiałby nas w końcu przejąć.
Nie, no byśmy razem z Niemcami, byśmy poparli Niemcy przeciwko Japonii.
Przejęli Japonię. <laughs> To brzmi jak piękna, panie Januszu, to brzmi jak piękna wizja świata, gdzie Polska jest drugim największym narodem.
<laughs> Nie, nie Japonię. Nie wiem, no proszę pana. Ale jaką Japonię? Ale jaką Japonię? To z tego po pokonaniu Związku Sowieckiego to lwią część łupów wzięli przecież Niemcy, a nie Polska, prawda? Powiedzmy jasno. Niemcy by wzięli lwią część łupów. No dobrze, ale zawsze lepiej wziąć, proszę pana, drobną część łupów, niż przegrać, być pod okupacją niemiecką, potem sowiecką, prawda?
Uszczknąć coś?
Po co nam to było do szczęścia? No?
Ja niestety nie mam takiej dużej wiedzy historycznej, żeby się, że tutaj sprawdzać, ja tylko próbuję dyskutować tylko.
Ale to, że byliśmy przez 5 lat pod okupacją niemiecką, a potem przez 10 pod sowiecką, to pan sobie zdaje sprawę. Pan sobie zdaje sprawę, że Polska między rokiem 45 a 56 była po prostu sowiecką kolonią, bo w 56 to już żeśmy tam byli niepodległym państwem jako tako, ale do 56 roku Polska była po prostu sowiecką kolonią. To po co nam to było do szczęścia? Nie by było rozwalić Związek Sowiecki.
No komuny chyba nikt nie wspomina za dobrze w Polsce.
No oczywiście
Przynajmniej ja to tylko znam z opowieści starszych.
i okupacji niemieckiej też nikt nie wspomina dobrze.
No dobrze, panie Januszu, także nie będę przeszkadzał. Jeszcze tylko na koniec, czy będzie pan częściej gościem, jeśli chodzi o freakowe programy?
Nie jestem pewien, ale jak mnie zaproszą, to możliwe. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.